Gram postać, która się nazywa z francuska Iwo, choć tak naprawdę się nazywa Yvan, ale Eugeniusz Korin chciał, żeby było oryginalniej. Więc jestem Iwo. Iwo jest, jak samo sobie mówi, sympatycznym facetem, tylko trochę jest spięty, bo do tej pory pracował w tekstyliach, a teraz nagle musi w hurtowni papierniczej. Natomiast ożeni się niedługo z piękną, z uroczą dziewczyną z dobrego domu. Tak naprawdę jest smutnym błaznem i próbuje pogodzić swoich przyjaciół. Całe życie próbuje ich godzić i w tym godzeniu zapomina zupełnie o sobie. To znaczy nie kontaktuje się ze sobą, nie zna swoich emocji, nie wie, po co żyje, nie wie, co mu sprawia przyjemność, nie wie, co może uczynić go szczęśliwym, tylko tak jak chorągiewka sobie żyje i jak piłeczka między tymi dwoma, Markiem i Serżem, porusza się przez te dwadzieścia lat ich przyjaźni. I jest mu właściwie w tym dobrze, że tak właściwie nie ma swojego zdania, tylko robi to, co oni. Te dawne triki, pójście na piwo, rozmowy o głupotach, no, przestają działać. To znaczy trzeba troszeczkę zrewidować swoją e, znajomość i zorientować się w ogóle, czy tam jest coś głębiej, czy to było tylko um, oparte na wygłupianiu się, zabawie, czy też łączy nas cokolwiek więcej. No i to są zazwyczaj dosyć bolesne momenty w przyjaźni męskiej, bo najczęściej okazuje, że nie ma nic. Albo nawet jak jest, to nie umieją sobie o tym faceci powiedzieć i te przyjaźni tak powoli, powoli, śmiercią naturalną po prostu umierają. Faceci się rozchodzą do swoich rodzin, do swoich niesamowitych zajęć, prac, ważnych rzeczy, które robią w życiu. No i tutaj mamy taki moment, że nagle trzeba zrewidować swoją przyjaźń i się dowiedzieć, czy jest tam coś więcej i przede wszystkim, kto zajmuje jaką pozycję. Tyle.